Nie widziałam cię tu wcześniej. Jak cię zwą?
Geralt z Rivii.
Ja jestem Juta Andimun. Nie znalazł się dotąd taki, kto potrafiłby mi dorównać w walce.
Może się ze mną zmierzysz.
Z tobą? Pokonałam najsławniejszych wojowników z Faroe, których przez szacunek nie wymienię z imienia. A kim jest niby Geralt z Rivii?
Kimś, kogo dotąd nie pokonałaś.
Może nie warto tracić na ciebie czasu. Nie słyszałam, żebyś wsławił się jakimiś wielkimi czynami.
Jakie wielkie czyny masz na myśli?
Jeśli miałabym walczyć z Wiedźminem, przydałby mi się odpowiedni miecz. Na dnie niedaleko brzegu leży wrak zatopionego drakara Hoskulda Rogatego. Razem z jego mieczem, którego ponoć nie sposób było wyszczerbić. Przynieś mi go, a zmierzę się z tobą.
Dobrze, spróbuję. Do zobaczenia niedługo.
No, ciekawa jestem, czy wrócisz. Bywaj!